Technologia się rozwija, więc rozwijają się również gry. Gdy dzisiaj cofniemy się w czasie, to zobaczymy gry składające się z kilkunastu pikseli. Pamiętam, jak zachwycałem się grafiką Call of Duty Modern Warfare 2 i uważałem, że jest to fotorealizm. Postęp zweryfikował i już następnego roku pojawiły się produkcje jeszcze piękniejsze. Można powiedzieć, że Cyberpunk na RTX-ie, Ghost of Tsushima czy God of War na dzień dzisiejszy są tytułami z najlepszą grafiką na rynku. Mimo to uważam, że w 2021 roku pojawią się produkcje jeszcze piękniejsze. Grafika będzie się rozwijać, aż dotknie szklanego sufitu, dlatego też deweloperzy rozwijają rozgrywkę związaną z grami w inną stronę. W stronę VR-u, który zaś za sprawą Half-Life Alyx wszedł na wyższy poziom. Tak samo gry na PC-ty i konsole się rozwijają, naprzód idzie też rynek tytułów dedykowanych wirtualnej rzeczywistości, tylko że nie tak samo dynamicznie. Kiedy nawet technologia związana z VR-em dotknie przysłowiowego szklanego sufitu, to będzie trzeba znaleźć kolejną ścieżkę do rozwijania i rewolucjonizowania gatunku gier wideo i wirtualnej rozrywki. Jak uważa jeden z najpopularniejszych ludzi związanych z game devem, kolejnym krokiem w przyszłość będą gry podłączone do mózgu. Osobą, która tak uważa, jest nikt inny jak sam Gabe Newell, szef Valve, a co za tym idzie Steama. Twórca Counter-Strike'ów, Half-Life'ów oraz rewolucyjnego setu VR, czyli Valve Index. Gry, w które będziemy grać bezpośrednio naszym mózgiem, pojawiały się w retrofuturystycznych wizjach nieraz. W Cyberpunku jest to norma i chociażby takie braindance'y to można powiedzieć ówczesny narkotyk. Według Newella połączenie komputer-mózg wcale nie jest tak odległą przyszłością. Jeśli w 2022 roku będziesz deweloperem oprogramowania, który w swoim laboratorium testowym nie będzie miał hełmu BCI, popełnisz głupi błąd. Według dewelopera taki hełm BCI bardzo pomoże twórcom gier na dostosowanie emocji, jakie odczuwa człowiek grający w ich grę. W o wiele łatwiejszy sposób można będzie dostosowywać strach, radość, rozbawienie do własnych celów. Newell mówi również, że ważne w tej technologii będzie też zapisywanie danych bezpośrednio w mózgu. W głowie człowieka powstawałyby dźwięki oraz obrazy. Prawdziwy świat będzie się wydawał nieciekawy, szary i mglisty w porównaniu do doświadczeń, które będziemy tworzyć w ludzkich mózgach. Hełm BCI w swoich założeniach ma mieć również możliwość edytowania emocji w czasie rzeczywistym. Według Gabe'a sprzęt będzie mógł zmusić mózg do snu. Zdziwi was pewnie fakt, że hełm BCI już powstaje. Tworzy go Valve wraz ze współpracy z OpenBCI, a hełm finalnie ma nazywać się Galea i działać ma w kompatybilności do gogli Valve Index. Póki co jednak nie są przeznaczone do użytku konsumentów. OpenBCI to firma zajmująca się neurotechnologią. Pewnie u niejednego z was informacje o hełmie wywołują niepokój, bo jest to jednak duży krok w przyszłość. Technologiczne kontrolowanie umysłu od lat pokazywane jest jak coś złego. W popkulturze, chociażby w cyberpunku, braindance'y nie są niczym dobrym, łatwo za sprawą takich sprzętów odciąć się od świata rzeczywistego i utknąć w tym wirtualnym. Jeśli doszłoby do wydania takiego hełmu, to kontrowersje z tym związane mogłyby być tak ogromne, że doszłoby do zakazu jego używania. Pytanie, czy taki sprzęt nie jest już o krok za daleko? Czy hełm Galea byłby sprzeczny z naszym człowieczeństwem? Na te pytania ciężko w obecnym momencie odpowiedzieć, bo to póki co wizja ambitnego człowieka, jak owy hełm może działać.
Z drugiej strony Galea może mieć również plusy, chociażby w terapiach. Sprzęt został po raz pierwszy zapowiedziany w listopadzie 2020 roku, czyli całkiem niedawno, jednak pierwsze jego wyobrażenia pojawiły się już 2 lata temu, czyli w roku 2019. Cały ten nowy wymiar grania nazwany jest przez twórców Mixed Reality, czyli coś na pograniczu wirtualnej rzeczywistości z tą zwyczajną. Warto również wspomnieć, że Gabe Newell zdaje sobie sprawę z niebezpieczeństw, które idą za Galeą. Wie, że konsument musi bardzo mocno zaufać deweloperom, by skorzystać z urządzenia, które ma mieć dostęp do jego mózgu. Uważa też, że nie będzie to miało długoterminowego wpływu na zdrowie. Jednak według mnie jest to kwestia indywidualna. Zależy, jak kto znosić będzie działanie sprzętu na umysł. Czy Galea będzie wzmacniać emocje? Bo jeżeli tak, to niektórzy mogą nie znieść powrotu do tych słabszych, normalnych, a to już wpłynie na zdrowie. Może nie fizyczne, ale psychiczne, które jest równie ważne. Pamiętajcie, że macie miejsce na wypowiedź w komentarzach, dajcie znać, co myślicie o hełmie Galea, czy to krok za daleko, a może słuszny progres technologiczny. Z przyjemnością podyskutuję z wami w komentarzach. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, a jeżeli chcecie więcej takowych filmów, subskrybujcie, bo filmy pojawiają się codziennie o godzinie 16. Trzymajcie się, no i cześć.